Po swojemu zróbmy to, już o mnie wszystko wiesz. Do przodu zróbmy chociaż krok, ale nie kończący się zabawa może
W dzisiejszym odcinku poznamy trzy przyjaciółki, które aby się lepiej uczyć, planują wziąć narkotyki. Tylko jedna z nich, Ola, za pomocą używanej strzykawki wprowadza narkotyk do swojego organizmu. Pada podejrzenie, że może być nosicielką wirusa H I V. Jak to się rozwiąże? Oglądajcie dzisiejszy odcinek.
Kaśka ma takie okropne buty.
Hejka!
O, hejka Hania.
Uczyłyście się już na sprawdzian?
Jaki sprawdzian? O czym ty mówisz?
No, tych pięciu sprawdzianów, co mamy dzisiaj.
Jezu, ja się w ogóle nie uczyłam za dużo tego.
Ja zakuwałam całą noc, więc nie sądzę, żebyście się teraz się tego wszystkiego nauczyły. Ale Radek ma dobry sposób w sumie na odstresowanie i ponoć dostaniemy piątki.
Sposób? Jaki sposób?
Nie wiem w sumie, coś tam gadał. Ale musimy załatwić sześćdziesiąt złotych, więc może złożymy się po dwadzieścia.
W sumie spoko, jeśli to ma być skuteczne. No dobra, to dobra.
Dobra, to ja idę załatwić. Zaraz będę. Pa. Masz towar?
Ty no weź bądź cicho, bo jeszcze ktoś usłyszy. No mam, a masz kasę? Dawaj.
Co ta Hanka kombinuje? Widziałam, jak płaciła Radkowi za jakiś woreczek. To na pewno były narkotyki. Już ja się jej dokładnie przyjrzę. Pewnie znowu robi coś głupiego ze swoimi przyjaciółeczkami.
Nie wiedziałam, co robić. Radek mówił, że to dobry sposób na otrzymanie dobrej oceny. Ponoć daje kopa. I będzie to nasz pierwszy raz, ale myślę, że warto.
Dobra, dobra.
Przepraszam.
Dziewczyny, mam nadzieję, że to ostatni raz. Siadajcie. Tak, tak. Zuzia, ty też spóźniona, nie spodziewałabym się tego po tobie. To może do odpowiedzi kogoś wezmę. Franek?
Ale, ale ja zgłoszenie przygotowania do lekcji.
Siadaj jedynka. To Przemek. Y, może powiesz mi jakieś cechy ssaków?
Ich skóra składa się z dwóch warstw.
Jakich?
Skóry właściwej i naskórka.
Y, dobrze, pokrycie ciała?
Włoskami.
Czyli dobrze. Y, a układ krwionośny jaki mają?
Zamknięty. Krew płynie w żyłach.
Dobrze, a układ nerwowy?
Skupiska.
Y,
Chryste Panie, ona naprawdę to załatwiła. Nie wiem, czy to nam pomoże, ale chyba nic nie stracimy.
Jezu, ta jędza Świtalska znowu pytała. Myślałam, że nie weźmie do odpowiedzi. Co robimy?
Co dziewczynki, może pójdziemy się odstresować.
W sumie dobry pomysł.
Odstresować? W sumie tak. No to chodźcie szybko.
Dawajcie szybko i po sprawie. A wy co tu robicie? Wyjazd stąd!
No już, już!
Nie wiecie, gdzie są drzwi?
<laughs> One są takie żałosne.
To co, Hania, ty pierwsza?
No w sumie wiemy, kto tu jest ekspertem od takich rzeczy, więc śmiało.
No raczej ja. To patrzcie.
Ej, ale weź odwiń rękaw.
No przecież wiem, Jezu, świruję tam, wiesz, nie jestem, nie?
Jasne.
Mhm. Ej, bo...
Ej, weź, bo krew ci leci.
Co? Krew? Ej, dziewczyny, szybko! To jest jaki jedzie.
Nie.
A jednak. Ale miałyśmy wziąć to wszystkie razem. Będę miała jeszcze głupie miny, jak dostanę szóstkę z matematyki. Szybko przylecę po strzykawkę.
Wiedziałam! To są narkomanki! Jak się Świtalska o tym dowie, to będzie jazda.
Dobra, ja pukam, ty Paulina mówisz.
No, co ty robisz?
Pukam.
Idiotko, chodzi mi o to, że miałyśmy wziąć to wszystkie razem.
No w sumie.
Ja się boję i tego nie biorę, no.
Właśnie.
Potrzebujecie czegoś?
Ale była umowa.
Yy, nie.
Nie, nie.
Nie!
Ej, dziewczyny, bo dzwonek był dwadzieścia minut temu.
Co?
No idziemy.
To chodź.
Ej, poczekaj, Ola!
Jak ktoś zauważy?
Co? No przecież zakryłam.
No dobra, idziemy. Dobry.
Dzień dobry. Jakie są trzy sposoby zarażenia wirusem H I V?
Przez kontakt seksualny.
Używa się używanej strzykawki.
Można się zarazić przez stosunek z osobą zakażoną, kontakt z krwią, a więc właśnie, na przykład używanie tych samych igieł, strzykawek przez więcej niż jedną osobę, transfuzję krwi albo w czasie ciąży, porodu matka zarażona H I V zakazi swoje dziecko.
I to samo co AIDS.
Nieprawda. H I V to nazwa wirusa, który po dostaniu się do naszego organizmu osłabia go aż do zupełnego zniszczenia. Słucham?
Czy mogę iść do pielęgniarki?
Ja z nią pójdę.
Oczywiście, Zuzia, zaprowadź koleżankę.
Ale mogę iść z Pauliną?
Yy, nie, Zuzia się tam dobrze zajmie.
Świetnie.
Proszę. Dzień dobry, dzień dobry. Coś się stało?
Strasznie mnie boli głowa i czuję się bardzo osłabiona.
Jadłaś coś dziwnego, piłaś?
No, dziwnego to nie. Na śniadanie jadłam tylko płatki owsiane.
A może pokażesz pani swoją rękę?
Dobrze, usiądźmy na fotel.
Jaką rękę? O co ci chodzi?
O co chodzi z tą ręką?
O nic takiego.
Pokaż mi. Nic tu nie ma.
To druga ręka.
Jaka druga ręka? O co ci, Zuśka, chodzi?
Dobra, pokaż. Co to jest?
No, przecież to jest zwykłe pobieranie krwi.
Na pewno?
Ona brała narkotyki, sama widziałam.
Jakie narkotyki? Co ty, dziewczyno, wygadujesz?
Dobra, dziewczyno, uspokójcie się.
To ćpunka, wiem co widziałam.
Sama jesteś ćpunką, Zuśka, ogarnij się.
Zuziu, to poważne oskarżenie. Jesteś tego pewna?
Ona nie jest tego pewna, nie wiesz co widziałaś.
Tak, wiem co widziałam.
Daj Tomek.
Au!
Trzymaj tak.
Nie mogłam tego zbagatelizować. Musiałam jakoś zareagować. Oczywiście poinformowałam o tym wychowawcę.
Nie mogłam w to uwierzyć. Ola może nie jest orłem, ale nie mogę narzekać na jej ocenę i zachowanie. Dziewczyny czasami oskarżają się o różne rzeczy, kiedy są na przykład zazdrosne.
To narkomanka. Każdy się o tym dowie. Zresztą sama słyszałam, że korzystała z używanej igły. Ola na pewno ma to jakiś AIDS czy H I V.
O Boże.
O Jezu, kto to zrobił?
Pościągajmy to szybko, zanim ktoś zauważy. A co jeśli w szkole jest tego więcej? Matko, tutaj też to jest. To na pewno sprawka Zuśki.
O, już widziałyście ulotki. Lepiej się do niej nie zbliżać. Mam nadzieję, że jej nie dotykałyście, bo też możecie być zarażone.
Ty masz to zaraz
Zrobiłaś, masz to zerwać! Już!
Nie ma takiej opcji.
Jak ona mogła być w ogóle taka podła?
Hejka. I co, nadal nie wierzycie, że Ola ma AIDS?
Oczywiście, że nie.
Przecież to logiczne, używała używanej igły.
Ej, Świtalska nam coś tam gadała, że jak się używa używanej igły...
To jest już pewne.
Przestań, to jest nasza przyjaciółka!
No wiem, ale...
Zastanowiłabym się nad tą przyjaźnią.
W sumie ona może mieć rację.
Ej, dziewczyny, dziewczyny, widziałyście to?
No, właśnie widziałam.
No, musimy iść pogadać.
Czekaj. Usiądź, poczekaj, spokojnie.
Patrzcie, to rozpisane na Facebooku.
Właśnie widziałam. Jezu, jaki przypał. Masz rację.
Hejka, dziewczyny.
Hejka.
Cześć, czekaj, bo Świtalska Ola mnie wołała. Tak, nas wołała. Ale wcześniej, no. Musiałam coś wymyślić. Jeżeli Ola naprawdę ma AIDS i Zuzia ma rację, to ja... Boże, ja muszę szybko ręce umyć!
Przeprowadziłam poważną rozmowę z rodzicami Oli i Zuzi. Mama Zuzi zażądała natychmiastowego wyrzucenia Oli ze szkoły. Nie chciała, żeby jej dziecko miało do czynienia z AIDS. Oczywiście musiałam wytłumaczyć, że Ola nie jest chora na AIDS oraz w czym w ogóle jest ta choroba. Problemem nie jest samo zakażenie, ale to, że Ola zażyła narkotyki na terenie szkoły. Takie rzeczy nie mogą mieć miejsca w naszej szkole. Zaleciłam również przebadanie Oli na obecność wirusa H I V. Była to ciężka rozmowa, ale w końcu doszliśmy do porozumienia. Wszystkim nam zależy na dobru uczniów.
Porozmawiałam szczerze z mamą, powiedziałam jej o wszystkim. Zrobiliśmy oczywiście test na obecność wirusa H I V. Istniała taka możliwość, że mogę być zarażona, ale na całe szczęście wynik wyszedł negatywny. Już nigdy więcej nie zrobię takiego głupstwa. Wiem, ile to mnie kosztowało. Nie warto.
Mam nadzieję, że ta lekcja nauczyła dziewczyny tolerancji. Tylko osoby, które nie wiedzą, czym jest H I V i AIDS, boją się tego. Dlatego warto wiedzieć, warto być świadomym. Ludzie żyjący z H I V i AIDS są wśród nas. Żyją w naszych miastach, w naszych domach, na naszej ulicy. Przebywamy z nimi na co dzień. Uczą się z nami i pracują.
Super, Świtalska zrobiła nam wykład. Chociaż teraz już wiem, że nie powinniśmy się tak odwracać od, od Oli i jeżeli rzeczywiście by była chora, to powinniśmy ją wspierać, a nie iść do tej Zuśki.
Przeprosiłam Olę i dalej jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami.
Spróbuj odpowiedzieć, czy twoje życie zawsze układa się zgodnie z twoimi zamierzeniami? Czy nigdy nie pobłądziłeś i nie popełniłeś błędu? Nie chciałbyś, aby ktoś się od ciebie odwrócił, skreślił cię z listy znajomych, zapomniał twojego numeru telefonu. Nie powinno tak być. Mając wiedzę o zakażeniach, nie bójmy się tych ludzi, bo w codziennych kontaktach nie są dla nas zagrożeniem. Podobnie jak inne osoby nieuleczalnie chore potrzebują miłości, wsparcia, zaufania i poczucia bezpieczeństwa.
Musiałam coś wymyślić. To jest ohydne.
Proszę!
Dzień dobry.
Dzień dobry. Co się stało?
Strasznie mnie boli głowa i czuję się...
Strasznie boli głowa. A co miało być? Strasznie mnie boli głowa. Jak dziecko tak troszeczkę. Strasznie boli głowa. A co ja mówiłam wcześniej?
No co ty, dawaj! Nie świruj.
Jezu, nie! Ej, co teraz? Ja chyba pójdę po pielęgniarkę.
Co ty zrobiłaś? Masz to natychmiast zerwać!
Zerwij to.
Co mam zrobić teraz?
Zerwać.
A ty, ty nie chcesz tego zrywać.
No właśnie. A ja przykleję kolejną.
No przyklej kolejny i sobie odejdź.
No dobra. Nie.
A czemu ty, Paulina, spadłaś?
O Boże. O Jezu, kto to zrobi?
Dobra, nie śmiejcie się, please.
No. Była.